Głubczyce. Zapomniane plemię ze Śląska w gęstych lasach i na żyznych równinach Śląska, na długo przed powstaniem Opola i Wrocławia, żyło tajemnicze plemię Głubczyców. Kim byli członkowie tego plemienia, którego historia wciąż skrywa wiele sekretów? Geografia i położenie plemienia Głubczyców. Głubczycy zamieszkiwali region Płaskowyżu Głubczyckiego, którego żyzne gleby i sprzyjające warunki klimatyczne czyniły ten teren idealnym do osadnictwa. Obszar ten był strategicznie ważnym punktem na mapie, położonym na przecięciu szlaków handlowych łączących Europę Zachodnią z Wschodnią. Na południe od ich ziem znajdowały się plemiona morawskie, podczas gdy na północ sąsiadowali z innymi grupami śląskimi, takimi jak Opolanie i Goleszyce. Pierwsze wzmianki o plemieniu Głubczyców znajdują się w Geografie Bawarskim, dokumencie powstałym w dziewiątym wieku. W tekście tym wspomniane jest plemię Lupigla, które badacze często utożsamiają z Głubczycami. Chociaż identyfikacja ta nie jest pewna. Analiza geograficzna i językowa wskazuje na duże prawdopodobieństwo tej interpretacji. Geograf bawarski, wskazówki i zagadki. Geograf bawarski, będący jednym z niewielu źródeł pisanych dotyczących wczesnośredniowiecznych plemion słowiańskich, opisuje Lupigla jako jedno z plemion zamieszkujących obszary Śląska i Moraw. Dokument ten miał na celu organizację terytoriów pod względem wojskowym i administracyjnym, co tłumaczy jego lakoniczny charakter. Niestety, brak szczegółowych informacji o Lupigla oraz brak innych współczesnych źródeł sprawiają, że pełna rekonstrukcja historii Głubczyców jest niezwykle trudna. Wzmianka o trzydziestu grodach plemienia Lupigla może sugerować, że Głubczycy byli społecznością zorganizowaną wokół niewielkich osad obronnych. Grody te pełniły funkcję zarówno politycznych centrów, jak i miejsc schronienia w czasie zagrożenia. Podobny układ społeczny występował u sąsiednich plemion, takich jak Opolanie, co wskazuje na wspólne wzorce organizacyjne wśród ludów zamieszkujących ten region.